Hejo, witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj jest sobota, właśnie przyszliśmy sobie z Jurkiem do Maka na śniadanko, bo mieliśmy po prostu ochotę. I po Maku idziemy sobie na spacer z Ciri. W ogóle udało mi się wyczyścić jakoś moje agi, nie Ciri? Jesteś zadowolona z tego, jak to wyszło? Nie jestem w aż tak tragicznym stanie, ale muszę jeszcze zaimpregnować. Taka funny, funny story, jeśli chodzi o te kulki, bo jak byłam w przedszkolu, to na podwórku właśnie były takie krzaki z tymi białymi kulkami i kiedyś mądra Ola zjadła takie kulki. No i powiedziałam o tym mojej mamie, a moja mama powiedziała, że to jest pokarm dla ptaków i że rano obudzę się krukiem. I pamiętam, że mega się wystraszyłam, bo miałam jakieś 4-5 lat. Mega, mega się wystraszyłam i nie spałam całą noc wtedy, bo się bałam, że obudzę się i będę miała pióra czarne. No, taka krótka, śmieszna historyjka. Tak bym wyglądała, gdyby ta historia była prawdziwa. Pamiętacie w ogóle taką scenę w Dalmatyńczykach, w tej bajce? Kreskówce? To jest kreskówka?
No.
Jak jest scena właśnie w parku i jest mnóstwo ludzi i każdy idzie z psem. To właśnie tak się dzisiaj czujemy w tym parku, bo gdzie nie spojrzymy, wszędzie są pieski. Wróciliśmy niedawno z imprezy urodzinowej niespodzianki Asi, z którą się widzieliśmy właśnie w tym tygodniu. Jej siostra zorganizowała jej właśnie imprezę niespodziankę, było jakieś 30 osób. Ja ogarniałam wcześniej sałatkę właśnie na tą imprezkę, ale musieliśmy się dość szybko zbierać, bo Jurek jutro idzie rano do pracy. Ale mega spoko ludzie byli, więc git, ja tam w ogóle mało kogo znałam, a Jurek to już w ogóle prawie nikogo. I tak sobie myślę, że mega dawno nie wychodziłam tak z mojej strefy komfortu, bo bardzo dawno nie wychodziłam tak do ludzi, których nie znam. I w ogóle mega, mega mnie to stresowało dzisiaj, że tam jedziemy i że ja tam prawie nikogo nie znam i będzie z 30 osób, ale jakoś dałam sobie radę. I dochodzę też do wniosku, że ja bardzo dawno w sumie nikogo nie poznawałam. Że cały czas otaczam się ludźmi, z którymi się znam już dobrze.
No i teraz w sumie od 1 marca czeka mnie też duża zmiana, bo zmieniam środowisko, zmieniam pracę, więc znowu będę poznawać nowych ludzi. Ale akurat tym jestem bardziej podekscytowana niż jakoś zestresowana. No wiadomo, pewnie trochę będę się stresować dzień przed, ale wiem, że ta zmiana jest mi bardzo, bardzo potrzebna, więc to jest takie motywujące dla mnie. I też trochę inaczej mam, jak wiem, że wychodzę do ludzi, których powiedzmy, że znam, może bardziej z widzenia na przykład ze studiów. Jakbym miała iść na jakieś spotkania po iluś tam latach po studiach, no to nie stresowałabym się tak tym na pewno, jak dzisiaj się stresowałam wyjściem, bo jednak jest jakaś pula wspólnych tematów od razu, że wiem, o czym mogę z kimś porozmawiać. No i w tym przypadku na przykład o wykładowcach, czy tam o jakichś śmiesznych rzeczach, które już kiedyś się zdarzyły na studiach. Już czekamy na mamę i tatę, tak? Już idziemy spać, wiemy, że późno. Tak już dzisiaj wyglądają buty, które wczoraj były pięknie czyste. A tak wyglądają spodnie prosto po praniu. Jak Ciri na was wskakuje. Lecę do Żabki po jakieś pieczywko, jakieś jogurty dla Asi, bo Asia chora na L4 leży. Mi chyba do sałatki wpadło ostatnio, nie?
Tak, no i wtedy
Widziałam ostatnio u Agi Sawy na kanale, że w jakiś niepotrzebny papier zawinęła smaczki dla psiaków, wrzuciła im na podłogę i musiały te psy wyciągnąć te smaczki z tego papieru. I stwierdziłam, że mam kilka kartek do wywalenia, więc zrobimy tak samo dla Ciruśki. Tak? Ciri właśnie zjadła ostatniego smaczka. Tak? <laughs> Zajęło to jakieś 15-20 minut, zanim ogarnęła wszystkie, wszystkie smaczki, a było ich 8 bodajże. No i trochę się zmęczyła, musiała trochę pokombinować, jak tutaj otworzyć te kartki. Także zostawiam te kartki na następny raz i polecanko. Podobało Ci się? Chyba się podobało. Co brzuszek najedzony, smaczki są.
Właśnie idę po Jurka i lecimy sobie na zakupy do Biedry na obiad. I idziemy do zoologicznego po puszkę dla Ciruśki, bo się skończyło jej jedzonko. I w ogóle dzisiaj tak chce mi się spać cały dzień. Nie wiem, co się dzieje. Chyba ciśnienie leci. Trochę mnie głowa bolała, ale połowę osób w pracy bolała, więc może to to. Jesteśmy właśnie na spacerze z Ciri i mamy w takie dwie polanki, na które zawsze chodzimy i chowamy tam patyki dla Ciri. Mamy takie nasze kryjówki. I dzisiaj przychodzimy i nie ma patyków. Ktoś nam zarąbał patyki z naszej kryjówki. Jak wiecie, kto to, to dzwońcie pod 997. <laughs> Ten numer to kłopotem. Oglądałam dzisiaj z 78 razy występ Rihanny na Super Bowl. Ja ogólnie można powiedzieć, że wychowałam się przy Rihannie. Pamiętam, jak jechałam kiedyś z rodzicami do Żmigrodu samochodem i leciało Pon de Replay. I to była chyba jej taka pierwsza znana piosenka. I od tamtej pory po prostu jestem nią zafascynowana. I moim zdaniem to był jeden z najlepszych, dla mnie to jest w ogóle top 1. Top 1 występów na Super Bowl. Moim zdaniem Rihanna nie potrzebuje jakiejś kolaboracji, nie potrzebuje przebierania się 3 razy w ciągu całego występu. Ona potrzebuje tej prostoty. I ta prostota totalnie, totalnie wystarcza i nie potrzebuje właśnie tych wszystkich rzeczy, żeby dać super występ. No i też dzięki temu, że był ten występ właśnie na Super Bowl, to przypomniałam sobie o jej istnieniu trochę w sumie, bo już dawno nie słuchałam. Więc dzisiaj pół dnia leci na moich słuchawkach Rihanna. I mieliśmy się dzisiaj widzieć z Jurka kolegą, ale w ostatniej chwili nam odwołał, więc nie poszliśmy ostatecznie. I teraz właśnie robię nam kolacyjkę. Idę wcinać i see you tomorrow. Mam dzisiaj kryzys vlogowy i mocno się zastanawiam w ogóle nad tym, czy dalej nagrywać, czy sobie dać na wstrzymanie tak do piątku i zacząć od nowego vloga od soboty. Teraz się zaczyna mecz Bayernu, więc Jurek będzie sobie oglądał. A ja jestem w trakcie oglądania serialu You i robiłam już do niego kiedyś podejście, ale w ogóle mi nie podpasował, znudziłam się po drugim czy trzecim odcinku. Ale tym razem mega, mega się wkręciłam. No nie jest to tak mocno kryminalny serial, bardziej taki psychologiczny i Brakuje mi trochę tych wątków właśnie jakichś morderstw takich bardziej szczegółowych, o. Co nie zmienia faktu, że ten serial i tak jest bardzo wciągający, przynajmniej dla mnie. Ale jestem dopiero na pierwszym sezonie i pierwszy sezon naprawdę jest mega spoko. A tak swoją drogą, to dzisiaj są w ogóle, moi drodzy, walentynki. Nie wiem, jak to u was wygląda, ale my sobie z Jurkiem zawsze chyba chodziliśmy sobie na jakąś kolację albo obiad, z tego co pamiętam. Ale nie robiliśmy sobie nigdy jakichś prezentów, raczej właśnie takie wyjście wspólne. W tym roku zrobiliśmy sobie tylko kolację, zrobiłam sałatkę, zjedliśmy sobie. Jurek właśnie poszedł oglądać mecz, więc jakoś tak super tego nie obchodzimy. No ale też niedawno miałam urodziny i fajnie je spędzaliśmy i jedziemy do Gdańska specjalnie z okazji moich urodzin i z okazji walentynek. Wiem, żebyś chciała. No wiem, żebyś bardzo chciała. Ja wiem, ale to nie są dla ciebie. No. Nie wiem, zrobiło mi się w ogóle jakoś tak smutno dziwnie. Nie wiem czemu. Chce mi się trochę płakać. Więc chyba odpalę sobie Instagrama. Smutne filmiki z pieskami, które mnie zawsze doprowadzają do łez. I może jak sobie popłaczę trochę, to mi te emocje jakoś ujdą. I może będzie lepiej trochę. Hejo, dzisiaj jest dość późno i dopiero co pierwszy filmik, który nagrywam, a prawie jest 20. Ale anyway, jestem sobie sama na chacie. Jurek jest w pracy do bardzo późna. Asia z Szymonem pojechali na jakiś koncert czy coś tam. Do jakiejś filharmonii czy gdzieś tam pojechali. I kiedyś paliłam papierosów, nawet dużo papierosów wam powiem. Ale ostatnio paliłam jakoś tak, że paliłam, paliłam, nie tak, że sobie popalałam coś. To chyba jakieś 3-4 lata temu, jak nie lepiej nawet. I pamiętam, że rzuciłam palenie, także nie paliłam codziennie. Jak przyjechała do mnie raz Milena i wypaliłyśmy chyba 3 papierosy, jeden po drugim. I było mi potem tak niedobrze, że postanowiłam, że rzucam to palenie. No i czasem mi się zdarzy, coś tam sobie wezmę, jakiegoś bucha od kogoś czy coś, ale nie palę tak na ogół. A teraz, przez to, że jestem sama, zachciało mi się papieroska. Ale nie mam papierosów na chacie, za to mam glo. Takie o coś. Kupiłam to w zeszłym roku na Cloudfestie. Od razu z paczką i to jest paczka, która jest u nas jakby dla gości i to glo w sumie też jest dla gości, no bo my nie palimy. I zostało tutaj chyba z 7 tych wkładów, bo nie wiem, jak to nazwać, to chyba nie są papierosy. I są mentolowe, więc Chyba sobie zapalę jednego. Ale jeszcze to przemyślę. Wiecie, ja nigdy jakby nie byłam uzależniona od papierosów. Po prostu paliłam, bo wiecie, dla towarzystwa, bo tak się stało na fajeczce na studiach na przykład. Więc rzucenie tego nie było dla mnie jakimś ciężkim wyzwaniem, po prostu przestałam palić. Dobra, idę na balkon. Najwyżej wezmę sobie bucha i to jakoś zgaszę. Nawet nie wiem, jak to działa za bardzo, muszę wczytać jakąś instrukcję tutaj. Dobra, update. Włączyłam to. Chyba coś tu schrzaniłam, bo to mega długo w ogóle się świeciło i się grzało. Zaczęło nawet trochę śmierdzieć na tym balkonie. I to jest obrzydliwe. Wzięłam jednego bucha, zaczęłam się dusić i stwierdziłam, nie ma co wracać do złych nawyków. Mam taki leniwy tydzień. Po prostu dosłownie nic nie robię. Tak samo jak w zeszłym tygodniu. Chyba to jakieś przesilenie wiosenne czy coś. Bo nie tylko ja tak mam. Rozmawiałam ze znajomymi, to właśnie mówią to samo. Że im się nie chce, nie mają mocy, nie mają siły, chce im się spać cały czas i w ogóle są tacy. I nawet mi się nie chce oglądać żadnych seriali za bardzo. Oglądam dalej to Ty, ale jakoś w ten drugi sezon ciężko mi się wkręcić. Ten pierwszy mi się dużo bardziej podobał. Jestem chyba na jakimś trzecim czy czwartym odcinku i trochę nudne to się robi, więc to sobie leci w tle, a ja sobie siedzę na telefonie i jakieś scrolluję jakieś głupie filmiki. Ale zostały mi tylko 4 dni w starej pracy. Jadę jeszcze jutro, pojutrze i poniedziałek, wtorek. No i od przyszłej środy mam urlop w tydzień. I planowo dalej. Idę na te tatuaże w piątek. W sobotę jedziemy do Gdańska na 3 dni. I zastanawiam się właśnie, czy nagrywać tam vloga, czy w ogóle zaczynać, bo z jednej strony jakby fajnie by było, ale z drugiej to jest czas mój z Jurkiem. I w sumie nagrywanie nie zajmuje mi aż tak dużo czasu. Tutaj sobie też pogadam chwilę do kamery, tutaj jakieś kadry ponagrywam, więc jakby to nie jest jakieś uciążliwe. Ale nie wiem, czy nie zrobić sobie po prostu takiej tygodniowej przerwy. I ta wypowiedź w ogóle dzisiejsza to będzie taki miszmasz wszystkiego. Bo dzisiaj gadam, co mi się na język przyniesie. I nie są to zbyt przemyślane wypowiedzi. I widzicie te kwiatki? Ua. Nie wiem, tylko nie ogarniam takich rzeczy. Te kwiatki tutaj. To są kwiatki jeszcze z moich urodzin. One od 2 lutego stoją, a dzisiaj mamy 15. No i co prawda, oczywiście wymieniam im wodę, obcinam je co kilka dni, więc to pewnie też dlatego. No ale może babcia ma rację i są szczerze dane. Następna informacja to taka, że moja koleżanka z pracy od 1,5 miesiąca chodzi na takie ćwiczenia grupowe, na jakieś tam a la fitness, coś takiego. I powiem Wam, że schudła dość mocno. Jakby jak widzę kogoś na co dzień, to nie widzę za bardzo różnicy. Zaczęłam opowiadać wczoraj i pokazała na spodniach właśnie, jak schudła, to kurde, zmotywowało mnie to trochę. I w planie mam, że jak już zmienię pracę, to koło chaty mam taką dużą siłownię i tam patrzyłam już właśnie na stronie, Multisport nie obowiązuje niestety, więc chyba nie będę brała sobie Multisporta i po prostu wykupię sobie karnet. I są tam właśnie takie zajęcia grupowe, jakieś zumba, tabata, ABS, A, B, T, ja nie wiem, czy to się różni. Potem sobie jeszcze poczytam o tym. Bo ja nie umiem ogólnie na siłowni, nie umiem w te wszystkie urządzenia i trochę mnie to stresuje, że A, wszyscy się będą gapić, że robię coś źle, B, zrobię sobie krzywdę, a C, jeżeli nie umiem wykonywać danych ćwiczeń, to to nic nie przyniesie, żadnych efektów. Następny temat jest taki, że miałam ostatnio przestraszny sen, taki koszmar, że masakra. Śniło mi się, że Agata moja w ogóle robiła mi tatuaże, że stwierdziłam, że nie idę do tatuatorki, tylko że Agata mi je zrobi. I że nagle zaczęło nas zalewać jakaś woda, że Jurek wskoczył do tej wody w ogóle coś, jakąś flagę ratować i zaczął się topić tam. I w tym śnie te tatuaże, mnie tak bolało mnie robienie tego, że obudziłam się taka przerażona i zaczęłam się zastanawiać, czy a może jednak zrezygnuję z tego. Ale nie no, wszyscy mówią, że to aż tak nie boli i w sumie to się jakoś tak nie powinnam się tym przejmować w ogóle i jakby wcześniej się nie bałam bólu, bałam się raczej tego, że zrobię sobie na ciele coś, co mi się za kilka lat przestanie podobać. Ale przecież zawsze mogę usunąć ten tatuaż. Więc zostaję przy mojej decyzji i idę tego 24. Hejo, odzywam się dopiero wieczorem, bo byłam wcześniej w Starbucksie Jurka w pracy, bo się umówiłam tam z Jurka siostrą, która chciała sobie zobaczyć AirPodsy i porównać, które chce sobie kupić, bo ja mam tą wersję Pro, a Jurek ma te zwykłe. A potem wróciłam tak w miarę szybko do domu, bo no, musiałam trochę z siostrą pogadać o takich tam naszych różnych sprawach i w ogóle. I w sumie teraz skończyłyśmy gadać, poszła właśnie dzwonić do mamy i zostały mi tylko 3 dni pracy. W poniedziałek będę jechać do Żmigrodu, bo babcia będzie w szpitalu. Jedzie na kolejną dawkę chemii. A moja mama pomoże mi w ogarnianiu ciast na pożegnanie, bo ja nie jestem dobra w gotowanie. W pieczeniu już trochę bardziej. To już jest coś, co sprawia mi trochę większą przyjemność niż gotowanie. No ale wiem, że sama nie ogarnę dwóch ciast i chcę zrobić, chyba będę robić 3 bita. To jest takie ciasto bez pieczenia, więc mega spoko. I chyba zrobię właśnie jabłecznik mojej babci. Brwi dalej są ciemne, ale easy, easy, easy. To się chciałam powiedzieć spłucze, zmyje się. I teraz mi mocno się zastanawiam, czy w ogóle będę montować tego vloga, bo nic nie mam zmontowanego, jeszcze nawet plików nie mam przesłanych na laptopa. I Wydaje mi się, że ten vlog będzie trochę nudny. Kolejny, w sensie drugi już taki nudny, bo nic się nie dzieje. Siedzę na chacie cały czas. I chyba poprzesyłam sobie te pliki, zacznę to montować i zobaczymy w ogóle, jak to wyjdzie. Więc nie wiem, czy będziecie to oglądać, co teraz gadam. Więc zobaczymy, czy będzie aż tak źle, jak myślę. I przylatuje, nie wiem, czy w sumie już nie przyleciał. Jurka przyjaciel właśnie ze Szwajcarii, Kuba. No jutro mamy się z nim widzieć, ale jeszcze nie wiem, czy pójdę na 100%, bo chyba potrzebuję takiego wieczoru, kiedy pójdę sobie spać o 2 w nocy i będę sama. Więc chyba tylko Jurek sobie pójdzie. Tam na jakieś piwko, jedzonko czy coś. A na sobotę umówiliśmy się z naszymi ziomkami i mają przyjść do nas wszyscy. I kupiłam sobie nowy syrop do Hugo, bo się skończył już tamten, więc będę sobie robić moje ukochane Hugo. Właśnie wróciłam z obiadu. Byliśmy, jak już widzieliście pewnie, w Oliwie i Ogniu na obiadku. Ostatnio w ogóle mam mega ciężki czas. I staram się jakoś nagrywać, coś tam mówić do was i w ogóle, ale ciężko mi z motywacją jakąkolwiek ostatnio do czegokolwiek. I nie wiem w sumie, czy będziecie to oglądać, czy nie. Bo jeszcze nie wiem, czy chcę wstawić to, co mam, to, co nagrałam przez ten tydzień. Muszę wszystko zmontować, bo nie mam nic zrobionego. I od jakichś kilku tygodni mam tak, że chce mi się płakać. Nie wiem za bardzo, co się dzieje. Już tak miałam nieraz. Wydaje mi, mam nadzieję przynajmniej, że to ta pogoda, która teraz nie jest też zbyt sprzyjająca do czegokolwiek. Bo jest tak paskudnie. Ale wydaje mi się też, że po prostu trochę rzeczy mi się nawarstwiło ostatnio. I dlatego tak mam. No dzisiaj wróciłam z pracy, wjechałam do garażu, siedziałam w aucie chyba z 15 minut jeszcze i płakałam, po prostu łzy mi leciały w policzkach. Potem przyszłam do domu, położyłam się pod koc i to samo. Jurek wrócił. No i wyciągnął ten obiad. Ja w ogóle nie mam ochoty ani jeść, ani pić, ani na nic nie mam ochoty. Jurek pojechał do pracy jeszcze, bo ma zebranie i tam jeszcze coś tam, coś tam. Potem idzie z Kubą, Gabą i z Danielem. Też miałam iść, ale nie mam siły dzisiaj po prostu. Więc zostanę sobie w domu. No i gubię myśli. Byłam w tej Biedronce, żeby kupić coś na kolację i w sumie na nic nie mam ochoty. Obiadu też nawet połowy chyba nie zjadłam. Wzięłam sobie jeszcze Rafaela, Jurek musiał mi pomóc, bo nie byłam w stanie tego zjeść też. No i że nie miałam na nic ochoty, to wzięłam sobie czteropak gratki jakichś jogurtów, pokażę wam. Takie o. Są dobre.
Już bardzo potrzebuję tego wyjazdu za tydzień, bardzo. Cieszę się, że jedziemy sobie sami. No, za niedługo przyjdzie wiosna, więc mam nadzieję, że mi się poprawi jak zawsze. No ale zaczynam też mocno myśleć o pójściu na terapię. No wiem, że muszę. Mam trochę rzeczy do przepracowania sobie. No ale ciężko mi się jakoś tak, wiecie, zdecydować na to. Ja nie umiem rozmawiać o swoich emocjach, o uczuciach i w ogóle o wszystkim, co się dzieje. Nawet z Jurkiem nie potrafię rozmawiać. No co dopiero z kimś obcym. Więc trochę mnie to przeraża, ale no w końcu muszę iść. No i znam też kilka osób, które chodzą czy chodziły i naprawdę bardzo, bardzo im to pomogło radzić sobie ze wszystkim, co się dzieje w ich życiach. No ale mi też nie dzieją jakieś, wiecie, straszne tragedie czy coś, bo jakby niby nic, ale coś i ja sama nie wiem, sama po prostu nie wiem, o co mi chodzi. Totalnie nie wiem. I czuję się taka mega niewdzięczna, bo czuję się winna po prostu, że jest mi źle, bo mam wszystko. Mamy fajne mieszkanie, mam super narzeczonego, mamy psa, którego zawsze chcieliśmy i no nie mamy może jakoś super dużo pieniędzy, nie wiadomo ile, ale jakby starczy nam na to nasze fajne życie i możemy sobie pojechać do Gdańska i w ogóle wszystko się układa, a jestem po prostu smutna. Idę, spróbuję coś pomontować, w ogóle muszę sobie pliki przesłać, bo nic nie mam ogarniętego do vloga. Poprzesyłam sobie pliki, zrobię sobie proxy i zacznę montować, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy w ogóle to jakoś dojdzie do skutku i czy to wstawię. Wybaczcie, że jestem taka bez energii, ale naprawdę jest mi źle. No nie chcę tutaj udawać się, uśmiechać i to wszystko jest w porządku.